Ja i moi kumple naprawdę uwielbialiśmy jeździć do Rosji. Jasne, dotarcie z Moskwy do każdego ładnie wyglądającego miejsca zajmuje sporo czasu, ale poczucie spełnienia, jakie daje podbijanie terenów największego kraju na świecie, dociera do nas za każdym razem. Słyszeliście kiedyś, jak piękne są ałtajskie jeziora? Nie? Nic dziwnego, nawet większość Rosjan nie słyszała. Ludzie zachwycają się takimi miejscami jak Szwajcaria czy Norwegia, a nie dostrzegają tego piękna we własnym kraju. Szkoda, ale oznacza to również, że miejsce to nie jest zatłoczone przez turystów. Tylko ja i moi kumple. Zazwyczaj wszyscy bierzemy urlop w sierpniu, szybko wybieramy miejsce, w którym nigdy wcześniej nie byliśmy i po szybkich przygotowaniach ruszamy. Jest nas zwykle czterech i pracujemy na jednodniowe zmiany. Zmiana w pierwszym rzędzie zajmuje się jazdą i sprawdzaniem map, podczas gdy zmiana w tylnym rzędzie ma możliwość picia, oglądania filmów i zabawienia pierwszego rzędu. Kiedyś to była zabawa. Więcej zabawy niż Nowy Rok i Boże Narodzenie razem wzięte. Ale teraz nie możemy się tak dobrze bawić. Teraz, kiedy zostało nas tylko troje. Widzisz, zeszłego lata postanowiliśmy pojechać naprawdę daleko. Postanowiliśmy zwiedzić Jakucję, region poza Syberią. Pewnie nigdy o nim nawet nie słyszeliście, ale przecież jest 5 razy większy od Francji. Jeśli Syberia jest tajemniczym sercem naszej ojczyzny, to Jakucja jest jej ciemnym podbrzuszem. Współczesna terra incognita. Wiedząc, ile czasu zajęłoby nam dotarcie tam samochodem, poświęciliśmy na ten wyjazd sporo dni urlopu. Niektórzy z nas chcieli po prostu polecieć tam i wynająć samochód, co miało sens, ale to by popsuło klimat. Nie, aby naprawdę cieszyć się Jakucją, musieliśmy sami tam dotrzeć. Trudy, które napotkaliśmy na drodze, dodawały tylko smaku naszej podróży. Sprawiały, że moment, w którym w końcu dotrzemy do celu, był o wiele bardziej satysfakcjonujący. Kiedy w końcu dotarliśmy, poczuliśmy niedosyt. Lasy Jakucji nie różniły się zbytnio od tych, przez które jechaliśmy. Ale wiedzieliśmy, że to minie. Jakucja była krainą wodospadów. Musieliśmy tylko znaleźć jeden z nich. Jeden z miejscowych w wiosce, przez którą przejeżdżaliśmy, wskazał kierunek jednego. Powiedział, że jest najpiękniejszy na tysiące kilometrów dookoła. Ale uważaj, ostrzegł. Ścieżka tam jest zgubna, a droga bardzo niebezpieczna. Nie kiwajcie się z niej i przestrzegajcie wszystkich zasad. Przerwał na sekundę, rzucając nam sceptyczne spojrzenia, po czym dodał. A jeszcze lepiej zawróćcie i idźcie tam, skąd przyszliście. Nie przywiązywaliśmy do jego słów większej wagi, uznając je za zwykły wiejski kompleks wyższości. Pewnie uważał, że jesteśmy tylko miejskimi chłopcami, którzy zgubią się w pierwszym lepszym lesie.
Byliśmy pewni naszych umiejętności nawigacyjnych, więc podziękowaliśmy mu i ruszyliśmy w kierunku, który nam wskazał. Mój przyjaciel Olek prowadził samochód. Wcisnął pedał do podłogi, ponieważ chcieliśmy dotrzeć do celu przed zachodem słońca, aby nacieszyć się widokiem. Nie mieliśmy szczęścia. Droga tam okazała się dłuższa, niż się spodziewaliśmy. Słońce zachodziło już za górami, malując niebo na karmazynową czerwień, a cienie były tak długie, że gdy dotarliśmy do drogi, o której mówił, była już praktycznie noc. Ciągnęła się ona przez cały las i na pierwszy rzut oka nie różniła się od żadnej innej drogi, gdyby nie wysoki płot, który ciągnął się od niej w obu kierunkach. Na płocie znajdowała się tablica z kryptyczną wiadomością. Jako że siedziałem na miejscu pasażera, udało mi się rzucić na nią okiem, gdy przejeżdżaliśmy. Wchodzisz na drogę, która prowadzi do góry Jambui. Dla własnego bezpieczeństwa przestrzegaj następujących zasad. Pierwsza. Nie włączaj świateł drogowych. Druga. Nie zgarniaj autostopowiczów. Trzecia. Jeśli twój samochód się zepsuje, nie wysiadaj na zewnątrz. 4. W czasie zimy, jeśli twój samochód nie odpali w ciągu 5 minut, możesz wyjść na chwilę z samochodu, by spuścić paliwo do wiadra i podpalić je. Dzięki temu będzie ci ciepło i będziesz bezpieczny. Piąta. Jeśli nic nie słyszysz, nie patrz na las. Szósta. Jeśli wyszedłeś na zewnątrz samochodu, nie dokończyłem ostatniej zasady. Olek jechał za szybko, żeby mógł to zrobić. Hej, czy przeczytałeś, co tam było napisane? Zapytał mnie. Potrząsnąłem głową. Tylko część. Te cholerne zasady są za głupie. Poskarżyłem się. Było tam napisane, żeby nie włączać głównej belki. Słyszałeś kiedyś o takiej regule lub przepisie? Potrząsnął głową. Nigdy o czymś takim nie słyszałem. Rozejrzałem się dookoła. Las był ciemny i pusty, a sosny niemal nad nim wisiały. Zadrżałem i powiedziałem do niego: może lepiej będzie, jeśli pojedziemy za nimi. Droga była zaskakująco dobra i równa. Po przejechaniu tysięcy kilometrów po zakuszonych, pełnych dziur drogach, gładka jezdnia w środku pustkowia była niczym innym jak niespodzianką. Co więcej, czułem się nieobecny. To było prawie tak, jakby nikt nigdy nie jeździł tą drogą od momentu jej wybudowania. Przypomniałem sobie ostrzeżenie wieśniaka i zadrżałem. Będąc pół świata od domu tylko po to, by znaleźć miejsce tak opuszczone i odrzucone, nie tak wyobrażałem sobie nasze wakacje.
Gówno widzę, chrząknął mój przyjaciel zirytowany i zmęczony. Te twoje zasady to bzdura. Spojrzałem przed siebie. Naprawdę, mimo że niebo nie było jeszcze w pełni ciemne, cienie były tak głębokie, że nie widzieliśmy absolutnie nic tuż za stożkiem światła, które wytwarzały nasze reflektory. Mogliśmy szarżować w kierunku betonowej ściany i nie zobaczylibyśmy jej, dopóki nie byłoby za późno. Chrzanić to, powiedział mój przyjaciel, włączając główną wiązkę światła. Nie mam zamiaru ryzykować naszego życia przez jakieś bzdurne zasady. W chwili, gdy pstryknął włącznik, droga przed nami utonęła w świetle, a daleko przed sobą, może 200 metrów dalej, zobaczyłem postać, której ręka już była uniesiona nad drogą. Autostopowicz. Nie szedł wzdłuż drogi. Po prostu stał z podniesioną ręką, jakby czekał, aż pod niego podjedziemy. Pomimo tego, że jasne światła musiały wypalać mu siatkówkę, wciąż wpatrywał się prosto w samochód, nie podnosząc nawet wolnej ręki, by zasłonić oczy. Przypomniałem sobie drugą zasadę i dreszcze przebiegły mi po kręgosłupie. To było tak, jakby ludzie, którzy ustalili ten znak ostrzegawczy, wiedzieli, że tak się stanie. Czy to był tylko przypadek, a ja za bardzo się w to wpatrywałem? Zasady mówiły, żeby nie zabierać żadnych autostopowiczów. Szybko ostrzegłem przyjaciela. Naprawdę? Cóż, i tak nie mamy miejsca. Skinął w stronę tylniego siedzenia, gdzie nasi przyjaciele byli już po szóstym piwie. Śmiejąc się, żartując i zupełnie nie zwracając uwagi na to, co dzieje się wokół nich. W tym momencie poczułem się o nich zazdrosny. Poczułem żal, że to nie moja zmiana, żeby się bawić. Przejechaliśmy obok niego, ale on nawet nie odwrócił głowy, żeby na nas spojrzeć. Wciąż wpatrywał się za horyzont, czekając na następny samochód. Co za pokraka, skomentował Oleg. Co on do cholery robi w tym lesie o takiej porze? Te zasady, które przeczytałeś, brzmią tak, jakby w nocy było tu niebezpiecznie. Może to on jest tym niebezpieczeństwem, zażartował jeden z chłopaków z tylnego rzędu. Może on jest jak seryjny morderca czy coś takiego. Może tak, zastanowił się Olek. Właśnie wtedy samochód zaczął zwalniać. Co robisz? Zapytałem mojego przyjaciela, tylko po to, by zobaczyć jego spojrzenie pełne paniki. Nic, to nie ja. Coś jest nie tak z samochodem. Zasada trzecia. Jeśli twój samochód się zepsuje, nie wychodź na zewnątrz, przypomniałem sobie. Najpierw autostopowicz, a teraz to. Co się dzieje? To nie mógł być przypadek. Światła zgasły, a silnik przestał pracować. Teraz niosła nas tylko bezwładność. Olek zjechał na pobocze. Ach, cholera, trzasnął kierownicą. Pójdę zajrzeć pod maskę.
Czekaj, złapałem go za ramię. Przepisy mówiły, żeby nie wychodzić z samochodu, jeśli ten się zepsuje. I co? Mam czekać, aż miejscowi przyjdą mnie uratować? Fatalna szansa. Może taki jest ich plan. Może chcą, żebyśmy czekali, aż przyjdą nas ratować, żebyśmy mogli im za to zapłacić, powiedział Oleg i otworzył maskę. Wychodząc, zostawił otwarte drzwi, wpuszczając świeżą bryzę. Hej, wszystko w porządku, kolego? Wyglądasz strasznie blado, zastanawiał się jeden z moich kumpli. Chciałem im wyjaśnić, jak się czułem. Jak dziwne było to, że zasady opisywały właśnie to, co się z nami działo i jak to wszystko zaczęło się właśnie wtedy, gdy złamaliśmy zasadę pierwszą. Ale zrozumiałem też, jak głupio i przesądnie to wszystko brzmiało. Jutro to wszystko będzie tylko zabawnym żartem. Uspokajałem sam siebie. Co? Nie, dziękuję, powiedział nagle Olek. Zerknąłem na zewnątrz i rzuciłem mu zdziwione spojrzenie. Co mówiłeś? On tylko skinął głową w stronę lasu. Rozmawiałem z nimi i mówił dalej. Dlaczego? To bardzo słodkie z twojej strony. Spojrzałem na las. Nie było tam nikogo, a jednak Olek z kimś tam rozmawiał. Nie, to tylko ja i moi przyjaciele. Czy masz tam jakichś przyjaciół? Powiedział, wzdrygając się. Spojrzałem na niego, potem z powrotem na las i wytężyłem słuch. Słyszałem sowę, świerszcze, ale nic, co przypominałoby ludzką mowę. Ktokolwiek, z kim Oleg rozmawiał, był niewidoczny i milczący. Wyglądało to tak, jakby zwariował. Olek, przestań stroić sobie żarty. Powiedziałem do niego, mając nadzieję, że to jakiś żart. Może postanowił dać mi nauczkę za bycie tak naiwnym i przesądnym. Naprawdę? Dobrze. Uśmiechnął się w stronę lasu i skierował się w stronę krzaków. Trawa i suche gałęzie szeleściły pod jego stopami. Olek, gdzie ty idziesz? Olek! Krzyknąłem za nim, ale zignorował moje wołanie. Wszedł w krzaki i chwilę później już go nie słyszałem. Jakby zamarł w miejscu w chwili, gdy opuścił nasz wzrok. Wytężając słuch, zdałem sobie sprawę z czegoś, co sprawiło, że niemal straciłem przytomność. To nie było tak, że nie słyszałem tylko Olega. W ogóle nie słyszałem lasu. Sowy, inne nocne ptactwo, świerszcze, wszystkie zamilkły w tym samym momencie. Jakby ich nigdy nie było. Jakby ktoś wyłączył dźwięk. Zasada numer 5. Jeśli nic nie słyszysz, nie patrz na las. Przypomniałem sobie i natychmiast ścisnąłem oczy.
Otworzyłem je dopiero, gdy wczołgałem się na fotel kierowcy i poczułem, że moje ręce spoczywają na kierownicy. Nie patrzcie na las! Krzyknąłem do moich przyjaciół, może trochę za głośno. To była jedna z zasad. Cokolwiek robicie, nie patrzcie na to. Zatrzasnąłem drzwi i zacząłem przekręcać kluczyk. Maska wciąż śmigała otwarta, ale za nic w świecie nie wyszedłbym z samochodu, aby ją zamknąć. Byłem gotów przejechać przez ten przeklęty las, nie widząc drogi. Potrzebowałem tylko, żeby samochód odpalił. Dźwięki nie wracały, a nawet noc z każdą chwilą wydawała się coraz ciemniejsza. Czułem się osaczony. Na szczęście żerujące na nas siły musiały się nad nami zlitować. Silnik nagle ożył, a ja wcisnąłem pedał do podłogi, nabierając prędkości. Przełączyłem z głównych świateł na mijania. Maska silnika trzęsła się na wietrze, aż w końcu oderwała się i przeleciała nad dachem. Gdy pędziłem przed siebie, reflektory wychwyciły kolejnego autostopowicza stojącego nieopodal drogi. Udało mi się uchwycić jego twarz. Uśmiechał się, odsłaniając zakrwawione zęby. Boże, tyle było krwi. Pędziła w dół jego brody. Za jakieś 15 minut zobaczyliśmy przed sobą kolejne ogrodzenie, a ja westchnąłem z ulgą. Wreszcie nam się udało. Potem pomyślałem o Olegu i zalałem się łzami. Choć nie mogliśmy zrobić nic, by go uratować, nie padając ofiarą tych samych sił, wciąż nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że go porzuciliśmy. Zerknąłem z powrotem na ogrodzenie i jak się okazało, znak z zasadami był tam. Zerknąłem na zasadę szóstą. Zasada szósta. Jeśli wyszedłeś na zewnątrz samochodu, nie rozmawiaj z nikim. Jedna z zasad, którą Oleg złamał. Zasada, której przestrzeganie mogło uratować mu życie. Postanowiliśmy wrócić do domu rano, ale na razie musieliśmy znaleźć miejsce do spania. Sprawdziłem mapy i skierowałem się do najbliższego miasta, oddalonego o 70 kilometrów. Kiedy weszliśmy do gospody, zmęczeni i wyczerpani, karczmarz jeden z etnicznych, po przywitaniu nas zastanawiał się. Czy trafiliście tu drogą, która prowadzi przez góry Jambui? Skąd wiesz? Zastanowiłem się. Och, znam to spojrzenie, które masz na twarzy. Widziałem go wiele razy przez lata. Podzielił się ze mną. Czy przestrzegałeś zasad? W milczeniu potrząsnąłem głową. Szkoda, odpowiedział karczmarz. Góry Jambui oznaczają w lokalnym języku złą górę. A to miejsce było takie od wieków. Na długo przed tym, jak przybył tu twój gatunek. Cały czas giną tam ludzie i nawet najpotężniejsi z naszych szamanów nie wiedzą, jaka siła tam mieszka.
Wolałbym o tym nie mówić, powiedziałem. Straciliśmy tam przyjaciela. Cóż, to bardzo smutne, ale spójrz na swoje błogosławieństwa. Mogło być znacznie gorzej, powiedział złowieszczo, patrząc mi w oczy. Masz szczęście, że nie przemierzałeś tego lasu zimą. Zimowe noce w Jukacji nigdy się nie kończą. Banda nieprzygotowanych mieszczuków, takich jak ty, nigdy nie wyszłaby z życiem. Jeśli materiał Ci się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki i subskrypcji. Wszystkie przydatne linki związane z moim kanałem znajdziesz w opisie. Dziękuję za poświęcony mi czas. Zapraszam Cię też do innych produkcji na tym kanale. Do usłyszenia, miłego dnia.